Hej, cześć, siemano wam wszystkim, tutaj ja, theromanek sto i w tym filmiku chciałem was zaprosić do oglądania drugiego sezonu Zagrajmy w Kerbal Space Program. Powodem reaktywacji serii jest wydanie przez Studio Skład pełnej wersji tej gry, czyli K S P jeden zero. Głównymi zmianami w porównaniu do poprzedniej serii będą komentarz po nagraniu, który pozwoli mi tworzyć lepsze jakościowo materiały i sprawi, że mój komentarz będzie znacznie bardziej przemyślany i ciekawszy. Ponadto zastosuję bardzo dużo montażu, typu wycinanie nudnych i powtarzających się momentów, a także przyspieszenie materiału, co sprawi, że filmy będą krótsze i przyjemniejsze w oglądaniu, a także w jednym odcinku będę mógł zawrzeć więcej lotów, co przyczyni się do mniejszej ilości odcinków, w której będzie działo się znacznie więcej niż w poprzednich. Oczywiście, tak jak w poprzedniej serii, do gry zostaną dodane różne modyfikacje, a ich pełną listę będziecie mogli znaleźć na Tube Gamers. Liczę na to, że nowa forma prowadzenia serii przypadnie wam do gustu i że będzie miała jak najwięcej wyświetleń, komentarzy i łapek w górę. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, a przede wszystkim oglądajcie do kolejnych filmów. Na razie, no i cześć.